Niedzielna praca. Nie w chu, tylko w wosk się obracam. Taka jest teraz temperatura. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy filmik nie będzie o wosku. Chciałem w dzisiejszym filmiku krótko odpowiedzieć na pytanie zadawane przez początkujących pszczelarzy. Po co pszczelarze kładą folię? Muszę ściągnąć tutaj tą moją konstrukcję. Proszę bardzo, tutaj jest folia. Po co? Po co pszczelarze kładą folię? Po to, że tu się zbiera woda i pszczoły w sposób bardzo łatwy, nie wylatując ula, jak są bardzo zimne dni, pobierają sobie tak jak ta pszczoła. Proszę zwrócić uwagę, pobierają sobie wodę. Ona języczkiem tutaj, proszę zobaczyć, zlizuje wodę i zanosi do gniazda. Zobaczcie, jak wywija tym jęzorem. Po to się kładzie wodę. <laughs> Nie wodę, tylko folię. Folia to jest po pierwsze ocieplenie, po drugie, proszę zobaczyć, po drugie podanie wody do ula, no tak by to można powiedzieć, prawda? A po drugie fajnie widać, co pszczoły robią. Znaczy po trzecie, matka już bardzo mocno czerwi, w związku z tym tu następna pobiera wodę. Proszę zobaczyć. No nie wiem, czy jeszcze będzie kontynuowała pszczółka pobieranie wody, czy już się napiła. Ale jak jest zimno, taka temperatura jak dzisiaj, proszę bardzo, to pszczółki nie muszą wylatywać i ginąć gdzieś tam w przyrodzie, tylko mają zdrową wodę ulową. To jest woda destylowana.
Po to się zakłada folię. Żeby było ciepło i żeby była woda. Ciepła woda oczywiście, bo tu u góry jest ciepło, więc mają podgrzewaną wodę. Na próbę, bo ktoś pewnie zapyta, na próbę podałem tutaj ciasto, które pszczółki sobie pobierają. Powiem Wam, jak z poprzednich filmików doskonale się orientujecie, to jest ciasto ziołowe. Ono ma luźną konsystencję, jest bardziej płynne i być może dlatego pszczoły szybciej pobierają. Natomiast te ciasta na przykład, które są pyłkowe, są troszeczkę gęstsze i pszczółki słabiej to pobierają, ale też pobierają. Chociaż nie muszą, bo tak jak mówię, ja to dałem na próbę ze względu na to, że te pszczoły w ulu mają wszystko zapewnione. I tu widać, jak sobie wylizują na bieżąco wodę, które same produkują swoją aktywnością. Tutaj jest podane ciasto z tymolu. Tam jest od spodu nacięte, pszczoły mają dostęp. Póki co jeszcze nie widzę ich tutaj, czyli się nie wygryzły. Nie wiem, czy pobierają, czy nie pobierają. Zobaczymy, jak to będzie. No to tyle chciałem po prostu powiedzieć na temat folii. Albo jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. W tym ulu są dwie folie. Dlaczego są dwie folie? Ściągnę daszek i Wam powiem. Mamy tutaj takie troszkę ocieplenie i tu zimujemy matkę zapasową. Matka zapasowa jest na trzech ramkach. Pszczół tu nie widać, dlatego że tam jest duża rodzina od spodu, która bardzo intensywnie grzeje i te pszczoły, teraz jak jest temperatura blisko zera, zeszły sobie po prostu tam niziutko i grzeją się od tamtej rodzinki na dole. Tamta rodzinka na dole oczywiście co robi? Tak samo konsumuje wodę. No i ciastko jakieś i takie tam rzeczy. Te kwiatki już troszeczkę zmarzły, ale tutaj się starają przebić jakieś nowe. Co chciałem powiedzieć? Słuchajcie, ta sama sytuacja jest, jak ktoś używa beleczek, czyli w większości moje ule, moje rodziny tu i na pasiekach wyjazdowych są zabeleczkowane, bo jest ta sama sytuacja. Pszczoły pobierają sobie wodę, która się skrapla. Jeżeli ruszy rozwój rodzin pszczelich, no to jest potrzebna do tego woda. W przypadku beleczek jest to o wiele lepsze rozwiązanie niż folia. Dlaczego? Dlatego, że beleczki przez pszczoły są wypropolisowane i teraz ta woda, którą generuje aktywność pszczół, tak, bo się skrapla ze względu na to, że pszczoły oddychają i mocno grzeją, bo już teraz matki podjęły czerwienie, więc ta para wodna unosi się do góry i to się skrapla i to jest ciepła woda w ulu. Pszczoły to wykorzystują teraz do dalszego do dalszej, że tak powiem, swojej produkcji chemicznej, którą robią, bo pszczoły muszą produkować mleczko pszczele, robić różne zabiegi w ulu związane z wychowaniem młodego pokolenia i do tego jest potrzebna woda, bo trzeba coś rozcieńczać, trzeba coś mieszać, ble, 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 nie będę się tu rozgadywał. W każdym bądź razie jest potrzebna, jest bardzo duże zapotrzebowanie przez rodziny na wiosnę, które się rozwijają na wodę. Beleczki, które są wypropolisowane i usiada tam ta para wodna, czyli skrapla się woda, są o tyle lepszym moim zdaniem rozwiązaniem, że ta woda jest jeszcze wypropolisowana, czyli jest jakby dorzucana, zachodzi jakaś interakcja, ponieważ propolis jest też podgrzany przez aktywność pszczół, on się robi płynny, znaczy może nie tyle płynny, co bardzo miękki i woda, która się na nim osiada, ma z nim kontakt, więc na pewno pewne właściwości dodatkowe zyskuje ta woda w kontakcie z propolisem i jest to o wiele zdrowsze moim zdaniem dla pszczół. No i oczywiście nie ja to wymyśliłem, ani nikt inny, tylko matka natura, która wymyśliła pszczoły, które dają sobie bez nas radę od bardzo, bardzo długiego czasu. My tak naprawdę im przeszkadzamy tylko i wyłącznie i robimy im niespodzianki, żeby im wszystko zepsuć, co one po prostu robią, nie? No i czas to po prostu jakoś troszeczkę poukładać, żeby nie było aż tak źle tym pszczołom, nie? Żeby nam było dobrze i pszczołom, żeby było dobrze, żeby wszystko dobrze działało. No to tyle chciałem powiedzieć, po co pszczelarze, ci, którzy mają doświadczenie większe, stosują folię. Skoro nie zastosowali beleczek, z jakichś powodów niewygodnie im się pracuje, czy mają jakieś uprzedzenia, to stosują folię. Wtedy, kiedy, jak mówię, rodziny zaczynają się rozwijać, ma to funkcję docieplenia, ma to funkcję podania wody, czyli jakieś tam podkarmiaczki, można powiedzieć, czy dostarczania do ula wody i no i jeszcze wizualną, że widzą, co po prostu się tam dzieje, nie? Że pszczoły jaką mają aktywność, co robią i ja mam tylko 3 rodziny po prostu zafoliowane w celach obserwacyjnych, no i żeby nakręcić ten filmik i wszystkim po prostu pokazać, o co chodzi, dlatego że wszędzie mam powałki. No, znaczy, przepraszam, nie powałki, <laughs> tylko no mam powałki, ale nad beleczkami, tak, bo to jest taki bufor po prostu. Ja stosuję coś takiego, takie rozwiązanie, że tu jest dasz, tu jest powałka, tak, jest powałka, ale tam jest po prostu wielka poducha, która na czas, słuchajcie, dociepliła to gniazdo i oczywiście tutaj są, słuchajcie, beleczki. No i teraz co tu jest? Tu jest po prostu wielki, wielki upał, tu jest gorąco, można sobie ręce zagrzać. Tu jest zatwór zastosowany, pełna wentylacja od gniazda, które pszczoły po prostu No, krótko mówiąc, tutaj leci i teraz taka gąbka ze śmietnika, którą sobie można znaleźć, jest specjalnie tutaj po rogach wycięta w ten sposób, żeby migracja powietrza, czyli wentylacja, żeby była bardzo dobra, żeby nie zrobić tak, że pszczoły będą miały taką totalną, można powiedzieć, saunę, taką, ja to nazywam <laughs> brzydko parówę w ulu. Tutaj też jest oczywiście wentylacja od tyłu i nie mogą mieć zbyt dużo tej wody. To musi być wszystko wyregulowane tak, żeby było odpowiednio. A fakt, że pszczoły się zaczęły rozwijać przepięknie, to stanowi to, że tutaj mamy skrajną ramkę przy ścianie jedną, to jest pierwsza ramka jest tu i druga jest tu i tu jest włożony termometr i proszę zobaczyć, że mamy temperaturę blisko, ciężko mi odczytać przez telefon, ale chyba 28 stopni jest na skraju, nie? Więc tutaj w gnieździe centrum, gdzie jest dużo czerwiu, będzie 35 stopni. Więc musi powstawać para wodna, musi być wentylacja, musi to być spełnione. To tyle, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Ja wiem, że generuję za dużo filmików. Nie wszyscy po prostu oglądają na bieżąco, potem zadają pytania, na które ja nie mam czasu odpowiadać, dlatego że ja mam bardzo dużo obowiązków w tej chwili i bardzo dużo pracy i tu, i na pasiekach wyjazdowych i to wszystko ogarnąć, przygotować do sezonu, jeszcze jakieś tam spóźnione, słuchajcie, przytapianie ramek, pozyskiwanie wosku, w związku z tym, jak ktoś nie uzyska ode mnie odpowiedzi, czy w komentarzu, być może będzie tak, że za jakiś czas wyłączę komentarze pod moimi filmikami, żeby nie tracić czasu po prostu na czytanie tego powiadomienia, ale to nie jest spowodowane moją złą wolą, tylko po prostu kompletnym brakiem czasu. I dla mnie jest ważniejsze, żeby się skupić teraz po prostu nad przygotowaniem do sezonu. Więc póki co tłumaczę, jak mam czas, objaśniam, ile mogę. Może się to komuś przyda, może nie. Jak się podobało, to łapka w górę. Cześć.